Od prawieków w ludzkiej naturze tkwi przekonanie, że ogień oczyszcza. Nic bardziej mylnego. Pożary wzniecane ludzką ręką zawsze niszczyły, zabierały życie i mienie, trawiły naturę. Również wtedy, gdy nasi przodkowie wydzierali puszczom coraz to większe połacie pod uprawy rolne. Czyżby więc dzisiaj, kiedy prawie potrafimy ujarzmiać pożary, w niektórych wciąż tkwiła tamta fascynacja zdobywania ogniem? Bo jak racjonalnie wytłumaczyć wiosenne wypalanie łąk, powtarzające się jak koszmar co roku? Ten ogień wcale nie oczyszcza. On tylko sieje śmierć.
Nawet jeśli myśli, że ma kontrolę nad ogniem, że nie stanie się nic złego, podpalacz zawsze jest podpalaczem. Wobec prawa jest przestępcą. Czego jeszcze można się po nim spodziewać? Taki ktoś nie zawaha się podnieść ręki nawet na największą świętość natury. 18. godzina od podpalenia. Wypalania łąk, wciąż powszechne w Polsce, są niestety akceptowane przez społeczeństwo. Bo czymże innym jak nie przyzwoleniem dla podpalaczy jest obojętność i bierna postawa. Pomimo wielu działań prewencyjnych, ten bezsensowny proceder nie ma końca. Niestety, najwięcej łąkowych pożarów wzniecają sami mieszkańcy wsi, a zwłaszcza ci, którzy nie rozumieją funkcjonowania natury i są nieświadomi ogromnego zagrożenia. Najgorsze jest to, że pastwiska i łąki często znajdują się na podłożu torfowym. A przecież płonący torf osiąga bardzo wysoką temperaturę, która nie daje szans na przeżycie żadnemu istnieniu. Poza tym torf potrafi palić się tygodniami, głęboko pod powierzchnią, bezpłomieniowo. W żarzącym się pogorzelisku mogą powstawać zapadliska i studnie, niebezpieczne także dla gaszących. Na taką torfową łąkę nie wjedzie żaden wóz strażacki. I jaka tu korzyść? Jakie oczyszczanie? A to tylko jeden z wielu tysięcy corocznych pożarów. Kilkadziesiąt hektarów zwęglonej gleby. Ogień strawił i zamienił w popiół życiodajne rośliny. Przyspieszył mineralizację. Pierwsze deszcze dopełnią dzieła zniszczenia. Wypłuczą z gleby cenne składniki. Żar i dym spopieliły i udusiły tych, co nie mieli szans na ucieczkę. Setki tysięcy pierścienic, pajęczaków i owadów, ich jaja, larwy i poczwarki. Całe zastępy żab, ropuch, jaszczurek, węży, norników, ryjówek, kretów, jeży, młodych zajęcy, ptasich jaj i piskląt. Oto, co może jeden człowiek.